Cieszę się, że mogłem przyjechać do Płocka, zapoznać się z problemami głównie ochrony zdrowia. I powiem Państwu, że jestem pod wielkim wrażeniem, dlatego że oczywiście jako wiceminister, jako osoba o swoim zakresie odpowiedzialności w ministerstwie odwiedzam różne miejscowości, poznaję ludzi, poznaję samorządowców, natomiast rzadko kiedy trafi się na taką specjalistkę, jaką jest Wiesława. Naprawdę proszę mi wierzyć, że macie tutaj skarb, macie osobę, która wie naprawdę bardzo wiele o zdrowiu publicznym, o tym, co należy zrobić. Słucham tego z zadowoleniem. Wpisuje się to w politykę państwa, w politykę ministerstwa, rozwoju właśnie tych dziedzin, o których przed chwilą słyszeliśmy, o rozwoju psychiatrii dziecięcej, psychologii, rozwoju opieki nad osobami starszymi, tych wszystkich zaniedbań, które są rzeczywiście pokowidowe, zaniedbań w zakresie profilaktyki. To jest naprawdę zdrowie publiczne, które jest właściwie w tej chwili nie tylko w Polsce priorytetem. To jest już priorytet, można powiedzieć, europejski i wpisuje się nawet w prezydencję polską w Unii Europejskiej, gdzie sprawy profilaktyki i zdrowia publicznego będą miały bardzo duże znaczenie. Także naprawdę od strony ochrony zdrowia pani kandydat czy pani prezydent wie, co robić i naprawdę należy tylko zagospodarować, pozwolić działać, pozwolić się rozwijać takim ludziom. Także jestem naprawdę pod dużym wrażeniem i nie są to kurtuazyjne słowa, ponieważ po prostu czuć, kiedy ktoś wie, o czym mówi, a nie powtarza jakieś PR-owe zagrywki i wyuczone sentencje. Tutaj mamy do czynienia naprawdę z osobą godną zaufania. Także bardzo popieram. Chciałbym, żeby każdy włodarz miasta miał taką wiedzę na temat funkcjonowania systemu ochrony zdrowia. Oczywiście jest to niemożliwe, ale u Was w Płocku jest możliwe, dlatego cieszę się, że miałem okazję być, poznać. Jest tutaj u Was, są pewne impulsy prorozwojowe. Powstało Wydział Lekarski, który szkoli, uczy studentów medycyny. Wiem, że są plany powiązania szpitali z tą uczelnią. To są dobre plany. To jest przepływ między tą kadrą naukową, która musi zasilić Wydział Lekarski, a jednocześnie szpitalami. Podnosi się poziom, poszukiwane są nowe metody leczenia, nowe zakresy. O tym też rozmawialiśmy przed spotkaniem. Wiem, jakie tutaj mniej więcej są braki, jakie plany, co należy rozwijać, jak powiązać współpracę uczelni, dwóch szpitali. To jest zadanie na najbliższą kadencję i na pewno Samorząd będzie musiał się tutaj włączyć i podjąć to wyzwanie, bo nie ma innego wyjścia. Bez kadr medycznych ta poprawa będzie bardzo powolna, bardzo, bo to są zaniedbania wieloletnie. W Płocku już zaczynacie je w jakiś sposób niwelować, natomiast tą szansę trzeba wykorzystać i muszą być osoby, które potrafią tym zarządzać i wiedzą, jak nie popełniać błędów, jak nie tracić czasu. Dlatego cieszę się właśnie, że tutaj możemy być spokojni i że jest taka kandydatka Lewicy jak Wiesława. Naprawdę jestem pod dużym wrażeniem. Oczywiście wspieram również inne osoby, które startują. Startuje Ilona Iwaniak do Sejmiku z pierwszego miejsca. Wiadomo, że władze wojewódzkie mają bardzo duże przełożenie, czy to na szpitale, czy na ochronę zdrowia, ale na inne dziedziny, na komunikację, na rozwój poprzez fundusze europejskie i tak dalej. Także dobrze, gdyby też osoba, która potrafi tym zarządzać, zna się na tym, mogła się realizować w samorządzie wojewódzkim. Oczywiście mamy też tutaj radnych, kandydatów na radnych, którzy startują. Zgrana ekipa, mądra ekipa, jednocześnie pełna entuzjazmu, chcąca się rozwijać. Także pozdrawiam Was wszystkich. Cieszę się, że zebrała się taka grupa osób, którym Płock jest głęboko w sercu, leży głęboko w sercu i po prostu są entuzjastami tego miasta i tego, żeby się rozwijał, żeby tutaj ludzie znajdowali przyszłość, pracę, możliwość rozwoju, nauki. To jest wszystko to, co jest takim miejscowościom bardzo potrzebne. Na pewno jesteście przed szansą, żeby ją wykorzystać. Samorząd musi stanąć na wysokości zadania. Kandydaci Lewicy są do tego przygotowani. Także wspieram gorąco, ale tak naprawdę najbardziej się cieszę z tego, że spotkałem człowieka, z którym jest o czym porozmawiać i nie musimy sobie wyjaśniać jakichś podstaw. Także Wiesława Rybicka-Bogusz, kandydatką również moją na prezydentkę Płocka.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.